Nie, kupiłem se kurwa jakiegoś... Jak to się nazywa w ogóle? Realme jakiś kurwa. Za dwa koła mówię, dobry będzie.
Ta, za dwa koła. A no tam, bo to teraz w Niemczech.
Ale kurwa, to już pół roku temu.
No.
Mówię, dobry, dobry będzie, a to chuja. W kieszeni mi się kurwa wszystko włącza. Bluetooth mi się samo włącza. Tryb samolotowy kurwa nagle. A idź pan.
Zajebisty telefon. Z dwóch.
Zajebisty kumpel, ciągle ze dwóch.
<clears throat> Dobra, ja muszę sobie nick przypomnieć tego chłopa, co prosił o ten. O pozdrowienie. A ja nie pamiętam, jaki to był nick i nie pamiętam, gdzie jest.
Kiedy byłeś pewien, że znów zostaniesz sportowcem roku, ale pojawia się jaka ta gówniara z paletką.
O, dobra. Nie wiem, jakie przywitanie zrobić. Jakieś takie energiczne, czy wiesz? Czy siema. Może coś w stylu: cześć, siemanko, tu kolejny odcinek z łaźni 120, na którą nikt nie przychodzi. Like.
Ale gejoza.
Gejoza? Ej, nie mów tak, bo ja to nagrywam już.
Hej, cześć, siemanko.
Dobra, kurwa, ale nie można mówić gejoza, nie można mówić pedał, nie można mówić... <laughs> O, tak tym bardziej nie można mówić. Dobra, czekaj, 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 to jeszcze raz.
Ładnie.
Hej, cześć, siemanko, to kolejny odcinek z Margonem, łaźnia 120, na którą nikt nie przychodzi. Czy dzisiaj będzie inaczej? Oglądaj do końca.
Nie.
<laughs> Ej, myślę, że to zajebiste rozpoczęcie jest. Dobra, to widzimy się za jakieś 6 minut.
O, Iga znowu wygrała. O.
Kurwa, nie nagrywałem akurat tego, no do chuja. <laughs>
Zsyłam ci na meska.
I tam podczas nagrania wszedłem na tego, na...
O, Kuba.
Tak, weź.
Nie.
Kurde, ona wygląda specyficznie, jak się cieszy w chuj.
Ogólnie ona brzydka jest.
<laughs> No, to nie chciałem tak powiedzieć, ale... Nie wiem.
Zablokują ci za to.
Kurwa, przerzuciłem go w chuj. <laughs> Misklik, kurwa.
No 2 metry, kurwa, poleciał.
I chuj. Oj, leci dalej. <laughs>
Chłopca ma 4 itemy ulepszone. Peleniarz.
Ja nie wydałem na tą grę ani złotówki, tylko na esełki. Co ja wbijam? Nawet przyjść, żeby po prostu się pobić, to by była fajna inicjatywa.
Tu nikt nigdy nie przychodzi.
Tu nikt nigdy nie przychodzi, ja tu tydzień temu przyszedłem, to nikogo nie było i zapomniałem, że tu jestem i mnie wyjebało niestety. I nikt nie wygrał.
Widzisz, gdybyś nagrywał, to byś kurwa...
No tak, i będę co tydzień nagrywał, cześć siemanko. Nikogo tu kurwa nie ma. Będę robił obronę Częstochowy co tydzień.
No nie wiem, jaką będzie ściana, no. Ale raczej powinien się zgodzić.
Nie no, ma najmniejszy level, to nie ma kurwa gadania. O, renegat. A czekamy jeszcze do 30. Jak ktoś wbija, to ja go walę, nie?
Chyba że ja mogę się z nim napierdalać.
Albo wy się napierdalajcie w sumie.
Tak jak w eksperymentach, z ziomami wiwat, chociaż bywają spięcia. Ej, razem idziemy do zwycięstwa. Nie chcę pamiętać, no więc rozpalam skręta. Gotuję grudę, tak jak w
No tutaj już potężny zawodnik. Full secik.
Ej, razem idziemy do zwycięstwa, suko.
Dobra, to bijcie się. Czekaj, napiszę mu. Bo nie chcę mówić, gdzie stoję. <laughs> Pozdrawiam wać pana... Kurwę jebaną.
Naćpany?
Pozdrawiam wać pana Kajglowa, który przyszedł tam, gdzie stałem, żeby poprosić mnie o pozdrowienie na odcinku. Bądź pozdrowiony, przyjacielu. No.
Który podszedł na ulicy i zrobił ze mną zdjęcie.
<laughs> A właśnie, screena ze mną zrobił. To już wiesz. To już coś innego, nie? Dobra.
To wyższy level.
To co? To bijemy się.
Nie, nie ma co przedłużać, bo to jeszcze dzieci płaczą, trzeba nakarmić.
No tak. Ty, ja nie byłem leknięty do końca. Dobra.
Pierdolę. Przynajmniej nie będzie do stówy, nie?
Dobra.
Wie.
Ale stąpi.
Masz tu OR-kę?
No. Zbierka, nie?
<laughs> No dobra, dobra.
Ważenie do 100.
No to wiadomo.
Aha. O, gdyby ten cebek, to bym wygrał.
Dzięki za walkę, byczku. Także tak. W ostatnich miesiącach to chyba raz przyszedł Chico i się biliśmy, uciekł, a później niechcący wytepał. A tak to nikogo nie ma, więc no takich co tydzień. Ale może się to odmieni po prostu niedługo. Będę truł dupę moim klanowiczom, żeby przychodzili, to może zaczną przychodzić. No ale a jak nie, no to będę dalej sobie szlifował miejsce w rankingu, jeżeli chodzi o PH. Po dzisiejszej łaźni chyba przeskoczę o 2 oczka. Więc spoko. Jak najbardziej. Nie, no to jest cringe'owe, nie, nie, nie. To się wytnie, to się wytnie, kurwa. A po drugie, wiesz. Malaga to nie radzi sobie z krytyką chyba, bo najpierw płacze na tych swoich filmikach, że ludzie bocą, a później bije z ludźmi, którzy bocą herosy. Więc no takie populistyczne pierdolenie zawsze mnie wkurwia. Więc mu to napisałem w komentarzu i mnie zbanował niestety, więc jebać go, no po prostu. Jeżeli chłop... Znaczy no dobra, no mogłem go aż tak... Znaczy aż tak go nie zwyzywałem, to była konstruktywno-ofensywna krytyka po prostu, no. Nie wiem, czy innych komentarzy na ten temat też usuwano, ale trochę takie niefajne, że jeżeli ktoś boci na jego korzyść, to jest okej, a wiesz, a jak nie, no to nie. No to albo kurwa, albo jesteś na nie, albo jesteś na tak, no niestety. Ja nie szanuję takiego zachowania. A tymczasem ja odbieram kolejną plakietkę z łaźni w Mythar.
Czy idziemy się jeszcze pizgać do Eder?
Człowieku, daj spokój.
No dawaj.
Dawaj. Weź się wyloguj, człowieku.
Jak wyloguję, jak ja dzisiaj tylko na łaźnię wszedłem?
No właśnie. Ej, głowy zbira zmienili.
No. Prawie je sprzedałem, bo nie wiedziałem co to.
Wygląda jak czaszka tego czaszka. No.
No, tego. Z kitu.
No on ten miał taką samą.
Chodź do Eder. Trzy walki, trzy walki.
Nie. Ja już tepnąłem na magii.
No dobra.
Oj, zlogałem na Grubera.
O, czekaj, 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 przedłużę, ja też logam. Może będzie lega na odcinku? Czyżby? Czyżby to był ten dzień?
Dwie pomarańcze. Do dwóch.
Dobra, dobra, dobra. No także dzięki za... Nie, jeszcze raz. Jakby to... A więc w dzisiejszym odcinku to wszystko, jeżeli ci się podobało... Nie, jeszcze raz. Nie, no dobra, po prostu. Siemano. Dzięki za obejrzenie. Może za tydzień będzie też, może nie, zobaczymy. Elo.